Robienie recenzji telewizoru nie jest łatwe, szczególnie że w telewizorze największe są piksele i jakość oglądania, nie? Że ciężko to jest pokazać za pomocą recenzji takiej typowo internetowej, bo nie będzie to miało uzasadnienia ogólnie rzecz biorąc w funkcjonalności. Mogę tylko Wam powiedzieć, że z mego doświadczenia i dlaczego zmieniłem telewizor wysłużony mój Samsung 42-calowy, nie, 40-calowy Samsung na 4K Hisense. No głównie to był fakt, że telewizor już miał, że telewizor mój Samsunga był już 5 czy 6-letni i był tylko w HD, czyli w Full HD. Natomiast Hisense już jest 4K. Także postanowiłem trochę zrobić sobie uaktualnienie. Jednym z takich głównych powodów była cena oczywiście, bo udało mi się kupić ten telewizor Hisense w dobrej cenie, ale też kilka rzeczy, w których nie miałem w swoim telewizorze Samsunga, czyli tak jak tutaj mam aplikację, głównie o to chodziło o aplikację NBA, czyli Ligi Koszykówki, no i Ligę Koszykówki, żeby oglądać NBA. W moim Samsungu to musiałem podłączać albo Sony PlayStation, które w późniejszym etapie nawet tej aplikacji nie obsługiwało, albo dodatkowo Xboxa, czyli to było dodatkowe pożeranie energii, powiedzmy tak. I dodatkowy wysiłek, tutaj przyciskam i mam od razu swoją aplikację dostępną w pilocie, nie? Hisense jest firmą chińską, także nie ma co się dziwić, że aplikacja NBA jest umieszczona na pilocie, ponieważ NBA czy koszykówka jest bardzo popularna w Chinach. Także jest to na pewno na wielki plus. No mogę Wam tylko powiedzieć z mojego użytkownego doświadczenia, telewizory Hisense są dość dobre. Można powiedzieć, że bardzo dobre. Nie mam bezpośredniego porównania do innych droższych marek, czyli Samsunga, czy LG, czy Sony, ponieważ ten unit kupiłem za połowę ceny rynkowej takich telewizorów jak Samsung. Aczkolwiek obecnie Hisense jest drugim najbardziej popularnym, Hisense jest obecnie drugą najbardziej popularną marką, jeżeli chodzi o sprzedaż telewizorów na świecie. Co w sumie się klaruje, bo sporo pewnie telewizorów, rynek telewizorów jest skierowany na kraje Indie, czy Afrykę, czy Amerykę Południową, która cenowo no zdecydowanie, zdecydowanie dużo tańsze są niż na chwilę obecną niż telewizory Samsung, ale takie to jest kwestia biznesu, że do czasu przejęcia rynku przez Hisense muszą jakoś konkurować, czy się wbić na rynek i konkurować z gigantami takimi jak LG czy Samsung, które są od dobrych kilku dekad na rynku. No w moim mniemaniu naprawdę im to wychodzi, bo efekty widać. Ja szczerze powiedziawszy, nawet mimo że telewizor jest Hisense jest 4K, czyli w rozdzielczości 4K, to jest to... Nie mam sposobności doświadczenia samego 4K, ponieważ nawet grając na grach na PlayStation jest tylko sygnał Full HD. Mimo wszystko widzę różnicę, jeżeli mam porównać do starego telewizora HD Samsunga, który był 2019 rok, coś nie, w 2017 rok wyprodukowany. Także różnica w jakości pikseli jest zdecydowana, nawet nie oglądając materiałów 4K, tak samo i pod względem oglądania różnych aplikacji, czy Amazonu, czy Disneya, w których też mam subskrypcję jedynie na Full HD. Mimo wszystko jest różnica pomiędzy telewizorami Full HD starej generacji a nowymi telewizorami 4K, szczególnie w tym wypadku. Czy Wam polecam zrobić uaktualnienie waszych telewizorów? Myślę, że tak, jeżeli używacie starych telewizorów wysłużonych, Samsunga, LG i tak dalej, z czasów jeszcze jedynie Full HD, no to Hisense jest dobrą marką, bo będzie Was pewnie kosztowała połowa ceny innych telewizorów. Jeżeli złapiecie dobrą ofertę, tak jak mi się udało złapać dobrą ofertę, no i naprawdę raczej nie pożałujecie. Menu jest bardzo intuicyjne, czyli nie ma większych problemów w wyszukiwaniu jakichś tam ustawień. Dla mnie, ogólnie rzecz biorąc, jako fotografa, osobę dość, jakby nie było, troszkę zawodowo skrzywioną pod względem jakości obrazu, zazwyczaj zwracającą na to dużą uwagę. Tutaj w tym przypadku nie miałem się do czego przyczepić, bo wszystko było intuitywnie zaprogramowane. Dzięki również sztucznej inteligencji, która dostosowuje obraz do wszystkiego.
No ja osobiście jak zawsze musiałem swoje tam palce wkładać w różne ustawienia, tak w tym telewizorze Hisense nie musiałem praktycznie nic robić, nic ustawiać, bo wszystko było automatycznie ustawione. Także jest to jeden z plusów chyba tego systemu, bo jest bardzo intuicyjny, tak to się chyba mówi, i nie wymaga dużo wkładu od osób, które no, nie znają się na elektronice czy na ustawianiu parametrów obrazu. Także na pewno warto, jeżeli zastanawiacie się nad zakupem, nad wymianą telewizora na nowy i bierzecie pod uwagę telewizory Hisense, to ten system Hisense 6 A6K, nie jest to 6K, ale to jest system telewizyjny, no to na pewno warto kupić. Jeżeli przydała Wam się moja recenzja, to zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.